Pozycji zdefektował motocykl Andrzeja Huszczy. Na tablicy wyników remis dwanaście do dwunastu. Popatrzmy piąty wyścig spotkania. Kruk, Sitek, Huszcza i Krotysz. Taśma w górę zwolniona przez sędziego Czerneckiego. Wygrywa start Tomasz Krotysz, ale atakuje go wściekle po wewnętrznej Tomasz Kruk. Kruk wyjdzie na prowadzenie. Krotysz jest drugi. Trzeci Andrzej Huszcza. Wyraźnie dziś kapitan Z K Z-u Polmos przegrywa starty. Zamyka stawkę Sławomir Sitek. Prowadzi Tomasz Kruk. Ładną akcją popisał się rezerwowy drużyny Z K Z-u na pierwszym łuku, kiedy po wewnętrznej wypchnął tam się od krawężnika i wypchnął Tomasza Krotysza, który zdecydowanie wygrał start. Trzeci Andrzej Huszcza, zamyka nadal stawkę Sławomir Sitek. Próbuje gonić Tomasza Kruka Tomasz Krotysz. Widać, że jest dobrze przygotowany do dzisiejszego spotkania zawodnik Wandy Kraków. Liczy sobie Krotysz dwadzieścia dwa lata. W ubiegłym roku był jeszcze zawodnikiem młodzieżowym. Jeszcze do końca walczy Krotysz. Próbuje teraz po zewnętrznej nabierać prędkości. Zawodnicy rozpoczęli ostatnie okrążenie. Nadal na czele znajduje się zastępujący Ireneusza Kwiecińskiego Tomasz Krotysz. Andrzej Huszcza na trzeciej pozycji, ale zbliża się do niego Sławomir Sitek. Ostatni łuk tego wyścigu zwycięży Tomasz Kruk, a więc po raz drugi udane pociągnięcie trenera Jana Grabowskiego. Trzy punkty dla Tomasza Kruka i wielkie